Witam na kanale Psychologia i Kultura i zapraszam na kolejny film z zakresu psychologii międzykulturowej. Ten film jest pierwszym z serii dotyczącej nowego tematu, jakim jest model ekokulturowy. Ta teoria jest dość skomplikowana, a jednocześnie bardzo istotna z punktu widzenia psychologii kulturowej, ponieważ ma liczne konsekwencje zarówno dla kultury, jak i psychiki ludzkiej. Dlatego będę ją omawiać powoli, fragment po fragmencie, a dopiero na koniec podsumuję całość, żebyście mieli pełen obraz. Kiedy będą się na kanale pojawiały kolejne filmy dotyczące modelu ekokulturowego, będę linki do nich wrzucała w opisie tego filmu. Zacznijmy od tego, jak rozumiana jest kultura w kontekście modelu ekokulturowego. Tutaj wyraźnie widoczne jest podejście typowe dla szkoły funkcjonalistycznej działającej w obrębie antropologii kulturowej. Traktuje ona kulturę jako pochodną ludzkich potrzeb oraz jej dopasowanie do niszy ekologicznej jej nosicieli. Co to oznacza? Otóż wszyscy ludzie mają te same podstawowe potrzeby biologiczne. Wszyscy musimy jeść, wszyscy musimy pić, wszyscy musimy spać. Musimy się też jakoś rozmnażać. Tu niekoniecznie każda indywidualna jednostka, ale każde społeczeństwo potrzebuje następnych pokoleń. I musimy się też ubrać, żeby nie zmarznąć czy nie spalić się słońcem. To jest uniwersalne. Nasza biologia jest wspólna wszystkim ludziom. To, co nas różnicuje, to jak te potrzeby biologiczne są zaspokajane. Nasze kultury, ale też jednostki różnią się między sobą tym, co jedzą, tym, co piją, jak się ubierają, jak szukają sobie partnerów romantycznych. I tym właśnie zajmuje się model ekokulturowy. Jak nisza ekologiczna determinuje sposób wyrażania i zaspokajania potrzeb biologicznych, ale też społecznych. Najprostszy przykład to to, jak się ludzie ubierają, czy też tradycyjnie się ubierali. Jak spojrzymy na ludy z północy, to pojawiają się tam ciepłe, wełniane czy futrzane odzienia, które zupełnie by się na nic nie przydały na Saharze. Tam lepiej sprawdzają się cienkie, przewiewne materiały, które jednakowoż też powinny zasłaniać większość ciała, by skóry nie spalić mocnym słońcem. Innym przykładem, który łatwo jest zaobserwować, jest wpływ niszy ekologicznej na kuchnię typową dla danego regionu. Popatrzcie na naszą kuchnię. Schabowy bigos, pierogi z mięsem, z grzybami, z serem, z owocami, zupa ogórkowa, gołąbki, śledzie w oleju, occie czy śmietanie. A zatem oprócz mięsa mamy też dużo grzybów, które kocha Magda Gessler i potrafi dodać chyba do wszystkiego. Na naszej szerokości geograficznej mają one świetne warunki, żeby się rozwijać, zwłaszcza jesienią, gdzie jest wilgotno i chłodno. Może Was to zaskoczy, ale naprawdę to jak dużo jest u nas grzybów, Jest dość wyjątkowe, jeśli porównamy się na przykład do Amerykanów, to bylibyście w szoku. Tam właściwie znane są tylko pieczarki, na które na dodatek nazwę zaczerpnięto z języka francuskiego. Druga rzecz typowa dla naszej kuchni, która jest rzadko spotykana poza naszym regionem, to kiszonki. Oprócz grzybów kiszonych mamy też mnóstwo różnych warzyw tak przetworzonych. Dlaczego je mamy? Ponieważ z jednej strony dla naszego regionu typowe jest rolnictwo, a z drugiej strony przez dość dużą część roku niczego nie da się uprawiać, w związku z tym trzeba jakoś przechowywać jedzenie. Ale spójrzmy gdzieś dalej. Na przykład co jedzą tacy Japończycy mieszkający na wyspach? Wcale wbrew pozorom nie jedzą ciągle sushi, ale jest to jednak danie rybne, często u nich spotykane. Mają też tempurę, czyli panierowane ryby, owoce morza, warzywa i mięso. Też tofu i miso, czyli pochodny soi. W tej kuchni widać bliskość do morza. Wiele dań ma coś, co zostało złowione, czy to ryby, czy wodorosty. Z kolei warunki klimatyczne pozwalają na uprawę ryżu, w związku z tym też jest go dużo w typowej kuchni. A jak pojedziemy do Meksyku, to zjemy taco, fajity, chili con carne, tamales, czyli gulasz zawinięty w liście kukurydzy lub banana. Znowu mięso, ale z całą masą fasoli i kukurydzy, awokado, kolendra i niezwykle ostre przyprawy. Choć do wielu tych składników już się zdążyliśmy przyzwyczaić, to takie rzeczy jak kukurydza, awokado czy wiele ostrych przypraw, jak choćby chili, to nie są rzeczy typowe dla nas, to są rzeczy, które można znaleźć konkretnie w Meksyku. Może i przywykliśmy do wielu z tych składników, ale kukurydza, awokado i chili to są rośliny typowe dla Ameryk, a nie Europy. Stąd też właśnie jest ich dużo w kuchni meksykańskiej. Ja wiem, że współcześnie świat uległ globalizacji, wszędzie można, oczywiście przy odpowiednim zaangażowaniu czasu i pieniędzy, zdobyć dowolne pokarmy czy przedmioty z całego świata. Co jednak ciekawe, to, że wszystko można zjeść, niekoniecznie oznacza, że należy. Jednym z przykładów jest tutaj spożycie mleka i produktów mlecznych. Jest to o tyle fajny przykład, że istnieją światowe badania na temat tolerancji mleka i tego, jak dużo się go spożywa w poszczególnych krajach. Przejrzałam internet w poszukiwaniu danych na ten temat. Znalazłam trochę map, które się nieco między sobą różniły, ale wybrałam ostatecznie Mapę spożycia mleka z Our World in Data, natomiast mapa nietolerancji laktozy pochodzi z niemieckojęzycznej Wikipedii. Spójrzmy najpierw, gdzie mleko ludzie piją. Szczególnie wyróżniają się tu Skandynawia, Benelux i Szwajcaria, czyli kraje, w których tradycyjnie hodowano krowy. Szczególnie wyróżnia się tu Skandynawia, w której na głowę przypada ponad czterysta siedem kilogramów mleka i produktów mlecznych. Na przeciwnym krańcu mamy większość Afryki, a także Chiny, Japonię, Filipiny, Malezję, Indonezję, Wietnam i cały ten region Azji Południowo-Wschodniej. A zatem istnieją ogromne regiony świata, w których mimo że mleko można już zakupić, można sobie sprowadzić, to jednak ludzie go na ogół nie piją. Jeśli spojrzymy na mapę nietolerancji laktozy, to okazuje się, że takie decyzje mają dużo sensu. Jeśli bowiem spojrzymy na mapę z odsetkami osób nietolerujących laktozy w poszczególnych krajach, to zobaczymy, że takie różnice regionalne również tutaj następują i są one zbieżne z tym, co pokazywała poprzednia mapa. W Skandynawii kilka do kilkunastu procent ludzi nie toleruje laktozy, natomiast w Chinach czy w Afryce Południowej te odsetki wynoszą ponad osiemdziesiąt procent. A zatem niespożywanie mleka i produktów mlecznych w krajach Afryki Południowej oraz Azji Południowo-Wschodniej ma dużo sensu, ponieważ ludzie nie są w stanie tam odpowiednio przyswoić sobie wartości odżywczych tych produktów. Co mi przypomniało nieco makabryczną anegdotę zasłyszaną na studiach od profesora Gawlikowskiego. Otóż kiedy misjonarze dotarli do Chin, zaczęli zakładać sierocińce, jak to wszędzie robili. I jak najbardziej w dobrej wierze zaczęli karmić te chińskie sieroty owsianką robioną na mleku. Niestety ponad dziewięćdziesiąt procent Chińczyków nie toleruje laktozy, w związku z tym te nieszczęsne dzieci ciągle chorowały, miały niestrawność, co doprowadziło do śmierci wielu z nich. W wersji mniej tragicznej, jak pójdziecie do dowolnego supermarketu i popatrzycie na półki, to znajdziecie wszelkie rodzaje mlek, zsiadłe mleka, kefiry, jogurty zwykłe, skandynawskie, greckie i nie wiadomo jeszcze jakie. No więc przeprowadzono badanie i okazuje się, że tak naprawdę organizm najlepiej trawi ten produkt, który jest typowy dla jego kultury. A zatem tolerancja laktozy to jedno, a przyswajanie wartości odżywczych to druga sprawa. I tutaj trzeba się przyjrzeć tradycjom kulturowym i na przykład Grecy oczywiście lepiej przyswoją sobie wartości odżywcze z jogurtów greckich, a Francuzi lepiej sobie poradzą z serami. Ale wróćmy do tematu głównego tego filmu, czyli związku pomiędzy niszą ekologiczną a kulturą. Tym tematem zajął się między innymi jeden z wielkich psychologów międzykulturowych, John Berry. Warto zapamiętać jego nazwisko, bo w swojej karierze naukowej ten badacz stworzył dwie wielkie i wpływowe teorie. Jedną z nich jest właśnie model ekokulturowy, o którym dziś mowa, a druga to teoria akulturacji. Na nią przyjdzie jeszcze czas, bo uważam, że warto najpierw zapoznać się z tym, jak skonstruowana jest kultura i na czym polegają różnice międzykulturowe, zanim porozmawia się o tym, jak migranci się adaptują. Ten skomplikowany schemat, który właśnie widzicie, to jest właśnie model ekokulturowy. Początkiem jest tu nisza ekologiczna, do której zaliczają się zarówno klimat, ukształtowanie terenu, jak i naturalna roślinność. Skutkiem warunków naturalnych jest adaptacja biologiczna transmitowana w genach. Równolegle przyroda wpływa na wybór sposobów pozyskiwania pożywienia, to zaś kształtuje zachowania codzienne i obyczaje, czyli kulturę. Ta zaś wywiera wpływ na psychikę, zdolności poznawcze i cechy temperamentalno-osobowościowe. W lewym dolnym rogu znajduje się kontekst polityczny, który jest połączony z niszą ekologiczną i resztą wykresu w sposób obustronny, to znaczy zarówno kontekst polityczny może wpływać na niszę ekologiczną, jak i nisza ekologiczna oraz cała reszta tego modelu może wpływać na kontekst polityczny. O tym, jak nisza ekologiczna i cała reszta zależności wpływa na kontekst polityczny, opowiem w następnych filmach. Natomiast tutaj chciałabym pokazać przykład tego, jak kontekst polityczny wpływa na niszę ekologiczną. Doskonałego przykładu na wpływ sytuacji politycznej na niszę ekologiczną dostarcza Brazylia. Jednym z ważnych tematów kampanii wyborczej tuż przed niedawnymi wyborami prezydenckimi było tam podejście do Amazonii. Dotychczasowy prezydent Jair Bolsonaro przegrał i zostanie zastąpiony przez innego byłego prezydenta. I przyjrzyjmy się ich podejściu do tego, co się dzieje w lasach Amazonii. Bolsonaro popierał wycinanie puszczy, co wspierało rozwój gospodarczy, dostarczało drewno i pola, a także pozwalało na rozwój przemysłu górniczego. To w sposób oczywisty przekładało się na rozwój konkretnych gałęzi gospodarki i w związku z tym na przemiany kulturowe. Lula chce czegoś przeciwnego. Ograniczy rozwój górnictwa i wyrębów lasu, spowalniając tę gospodarkę i te zmiany kulturowe, które za tym idzie, na rzecz ochrony lasów i tradycyjnego stylu życia mieszkańców dorzecza Amazonki. Związek pomiędzy niszą ekologiczną, kulturą i jak one razem wpływają na ustrój polityczny to bardzo długi temat na oddzielny film. Teraz chciałam tylko zasygnalizować ten problem. Teraz chciałabym wrócić do przystosowań biologicznych, o których już trochę mówiłam w kontekście jedzenia. U ludzi możemy zobaczyć wiele różnych przystosowań do nisz ekologicznych, w których żyją. Najprostszym przykładem jest oczywiście pigmentacja skóry, która jest najjaśniejsza wśród ludzi z północy, zwłaszcza Anglików, którzy żyją w bardzo mglistej krainie. Natomiast największą pigmentację skóry mają ludzie z regionu równikowego. Ale nie wszystkie formy przystosowania się do niszy ekologicznej są równie widoczne jak kolor skóry. Przyjrzyjmy się na przykład funkcjonowaniu ludzi na różnych wysokościach nad poziomem morza. Jak pewnie wiecie, im wyżej, tym powietrze jest rzadsze, co może wywoływać niedotlenienie. Tybet jest wręcz tak wysoko, że co roku pewien odsetek Europejczyków i Amerykanów dostaje tam choroby wysokościowej, która objawia się nudnościami, wymiotami, zmęczeniem, obrzękiem kończyn, a także bólami i zawrotami głowy. W skrajnych przypadkach może wręcz dojść do obrzęku mózgu i śmierci. Na dużych wysokościach również rany słabo się goją. Czytałam kiedyś autentyczną historię o Europejce, która podczas wycieczki do Tybetu doznała wypadku i osunęła się z niewielkiego zbocza po żwirze. Aby wspomóc leczenie, konieczne było umieszczanie jej w komorze hiperbarycznej, to ta od leczenia nurków e, poprzez manipulację ciśnieniem atmosferycznym, żeby rany się leczyły, zanim udało się ją przetransportować do jej ojczyzny. Ale tam, gdzie my, wychowani na dość równinnym terenie, e, sobie nie radzimy i dostajemy choroby wysokościowej, inni ludzie żyją zupełnie normalnie. Co więcej, zatrudniają się jako szerpowie, czyli przewodnicy i tragarze dla turystów z nizin. Oczywiście badaczy zainteresowało, skąd się biorą takie różnice. Okazało się, że za radzenie sobie na dużych wysokościach odpowiedzialne są czerwone krwinki. Jak jest ich więcej, to się przyswaja więcej tlenu, organizm jest bardziej wydajny. Co ciekawe, sportowcy czasami korzystają z tego jako w sumie legalnego dopingu. Jeśli trenują wysoko nad poziomem morza, na przykład w górach, to później w trakcie zawodów odbywających się na terenach nizinnych, mają lepszą kondycję i są w stanie osiągać dużo lepsze wyniki. Oczywiście są to efekty krótkotrwałe, które znikają po kilku dniach lub tygodniach. Natomiast u Tybetańczyków ta zdolność jest trwała, ponieważ okazuje się, że jest związana ze zmianami genetycznymi. Po prostu ich organizmy ze swojej natury wytwarzają więcej czerwonych krwi. Ale samo dostosowanie organizmu do niszy ekologicznej to w sumie nie jest wielkie odkrycie, to już Darwin opisywał. Ciekawsze jest połączenie kultury z dostosowaniem się biologicznym. Ciekawym przykładem jest to lud Bajau, nie jestem pewna, jak się to wymawia. W każdym razie morscy nomadzi z okolic Filipin, Malezji i Indonezji. To nie są ludzie przypisani do jakiejkolwiek ziemi, nie mają żadnego obywatelstwa, ciągle podróżują, trochę jak nasi cyganie. Tyle, że żyją na wodzie, na morzach i oceanach. I to właśnie z nich muszą czerpać wszystko, co jest im do życia potrzebne. Oczywiście chodzi o ryby i wodorosty, które stanowią podstawę ich diety, ale nie tylko. Wielu z nich nurkuje codziennie, żeby wydobyć różne materiały, które mogą im się przydać do budowy domów, statków, do właściwie zaspokajania wszelkich potrzeb życiowych. Efekt jest taki, że oczywiście wszyscy Bajau potrafią pływać i nurkować. I są w tym naprawdę mistrzami. Bez żadnego ekwipunku, bez żadnego wsparcia są w stanie wstrzymać oddech na ponad trzynaście minut. Dla porównania my trzy cztery. Schodzą też na głębokość jakieś siedemdziesiąt metrów i spędzają pod wodą generalnie jakieś osiem godzin dziennie. Takie wyniki jak Bajau wśród Europejczyków czy Amerykanów osiągają jedynie pasjonaci, zwolennicy sportów ekstremalnych, którzy długo do tego trenują. No więc naukowcy postanowili sprawdzić, czym tamci ludzie się różnią od nas, co czyni ich tak szczególnymi, że są w stanie tyle czasu spędzać pod wodą. Doktor Ilardo wraz z zespołem przeprowadziła badania w dwóch etapach. Najpierw przeprowadzili badania U S G, a potem testy D N A. Wykazały one wyjątkowo duże śledziony wśród Bajau. Pewnie wielu z Was, tak jak ja, spodziewało się płuc, ale nie. Śledziony. Okazuje się zresztą, że taka właśnie była hipoteza badawcza, bo to ten organ jest nieproporcjonalnie duży u morskich ssaków, takich jak foki czy delfiny. Prawdopodobnie wynika to z faktu, że śledziona przetrzymuje czerwone krwinki, więc w sytuacji niedoboru tlenu podczas nurkowania jest w stanie wprowadzić do krwiobiegu więcej tych nosicieli tlenu. Tak trochę jak w wysokich górach w Tybecie i Himalajach. Te testy D N A, o których powiedziałam, pokazały badaczom, że ta śledziona powiększona jest nie tylko u konkretnych jednostek, ale jest też przekazywana genetycznie. Czyli nawet jeżeli ci ludzie by zamieszkali na lądzie, to nadal mieliby większe śledziony niż przeciętni ludzie z innych nacji. Jak zatem widzicie, nisza ekologiczna jest powiązana z różnymi elementami życia jednostek i całych społeczności. Wpływa bowiem na przystosowanie się biologiczne oraz dietę, która też z kolei zmienia nieco organizmy jednostek. W następnym odcinku pokażę Wam, jak nisza ekologiczna i naturalna gospodarka wpływają na podstawowe procesy społeczne.
Dziękuję, że obejrzeliście mój film. Jeśli Wam się spodobał, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału.